Witam serdecznie z tej strony Cycu, a to taki dość szybki i właściwie, że tak powiem, gówniany unboxing, ponieważ dzisiaj zaprezentuję Wam kabel komponentowy HD podobno firmy Hama. Jest to kabel, który umożliwia podpięcie konsoli PlayStation 3 do nagrywarki, podobno, a raczej na pewno, do nagrywarki AverMedia Game Capture HD. Jest to kabel, który rzekomo ma zwiększyć jakość obrazu, co oczywiście zostanie przeze mnie sprawdzone, jak tylko nagrywarka do mnie dotrze. No ale co możemy zobaczyć? Takie oto pudełko, napis, tak jak mówiłem, firma Hama, only for PlayStation 3, komponent HD kabel. Podobno to się okaże, czy zwiększy tam jakoś jakość. Tak się prezentuje ogólnie pudełko, tutaj widzicie z boku. No, pudełko jak pudełko, tak? Tutaj mamy jakąś instrukcję. Jakieś tam takie pierdółki. <clears throat> I może po prostu weźmiemy i odpakujemy sobie nasz kabel. Zobaczymy, jak to, powiedzmy, wygląda. Ok. Powiedzmy, że wyszło. Pudełko sobie odstawię gdzieś na bok. I moi drodzy, kabel dosyć taki gruby, jak widzicie. Gruby, twardy, pozłacany. Tutaj nie ma żadnego loga. Naprawdę wygląda na dosyć taki solidny kabel. No i jak widzicie, no, co mogę pokazać więcej. Tu jest wejście oczywiście do konsoli PlayStation 3, napis Hama. Tu mamy komponentowe kable oznaczone kolorami. Oczywiście zielony, no tak wam pokażę. Zielony, niebieski i czerwony odpowiadają za puszczanie sygnału od urządzenia, czyli od nagrywarki do konsoli, czyli do tego wejścia. A tutaj mamy czerwony i biały, czyli tak zwane audio, czyli po prostu dźwięk. Ja może na razie nie będę wypakował całkowicie tego kabla, ponieważ jest to w chwili obecnej bez sensu. No, jak powiedziałem, jeżeli przyjdzie do mnie nagrywareczka, to oczywiście stestuję ten kabel i okaże się, czy jakość naprawdę jest ciutkę lepsza, czy też jest to po prostu bójda, ale to oczywiście zobaczymy. Także dziękuję serdecznie za ten szybki unboxing, który właśnie sobie teraz przypuszczalnie oglądaliście.
I do usłyszenia następnym razem. Hejosik, trzymajcie się.